Patronem mojego programu jest...
Jaskrawe, żywe kolory wygasły całkiem niedawno.
Witam. Święta Bożonarodzeniowe to taki niezwykły czas, kiedy wszyscy wspominamy narodziny Jezusa Chrystusa, który za swojego krótkiego niestety życia zrobił rzeczy trochę bardziej zajebiste niż przeciętny Kowalski. A mianowicie dał się przybić ogromnymi gwoździami do dwóch dech za twoje złe uczynki. Kiedyś nie wystarczyło być takim trypsonem, żeby wzbudzić respekta. Mm, mm, mm. Mówiąc, że wspominamy Baby J'a, mam oczywiście na myśli, że wpierdamy na potęgę i wydajemy hajs jak pojebani, no ale w dwudziestym pierwszym wieku tak się wspomina. Kto w tym kraju ma czas na zadumę, jak my nawet w święto niepodległości mamy nie zadumę, tylko jego niedorozwiniętego brata bliźniaka zadymę? To nie może być tak jak z twoim poczęciem, to nie może być przypadek, że akurat teraz miało miejsce to niezwykłe wydarzenie. Na niebie pokazał się On.
Matuchno najdroższa.
Serce się pokazało.
Dziękuję, tak, serce, Boże, buzię widzę, twarz widzę, buzię.
Ja nie widzę.
Ja widzę, widzę,
Ja też widzę!
Ja nie widzę.
ja widzę.
A czy ty widzisz buzię Jezusa?
O, widzę, Matko Najświętsza.
Jeśli nie widzisz, to znaczy, że nigdy nie pójdziesz do nieba. Bitch!
Buzię widzę.
Jeśli na tym ujęciu nie jesteś w stanie zobaczyć twarzy Zbawiciela ludzkości, tu ma oczy, tu ma miecz świetlny, to nigdy nie będziesz dobrym człowiekiem. Tak samo jak nigdy nie będziesz dobrym ojcem, jeżeli na zdjęciu U S G nie widzisz swojego własnego dziecka. Kochanie, widzisz? To twój syn! Zobacz, to twój syn! Tu ma oczka, tu ma usta, tu ma siusiaczka, widzisz? To twój syn! No nie widzisz? Nic nie widzę, będę najgorszym ojcem na świecie! Czy on był ubezpieczony? Tak.
Matko Najświętsza.
Tak, tu jest twarz dziecka twojego, tak, tu jest twarz Pana naszego. I nie kwestionuj, tylko re, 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 reprezentuj.
Serce się pokazało.
Dziękuję, tak, serce, Boże.
No dobra, tak całkiem serio. Ja też od razu nie rozpoznałem w tej chmuropodobnej plamie lica Jezusowego. Musiałem się najpierw dobrze spa... przyjrzeć.
Saw you last night and told you how much I love you. You didn't believe a single
Serce się pokazało.
Dziękuję, tak, serce, Boże. Buzię widzę, twarz widzę, buzię.
Ja nie widzę.
Ja widzę, widzę. O, widzę, Matko Najświętsza.
Ja też widzę.
Teraz widzę. Wszystko widzę.
Serce, no.
Matuchno! Widzę buzię! Buzię widzę w tym tęczu!
Ja też widzę buzię w tym tęczu. Ja też pieprzę pieprzem deklinację w tak wzniosłej chwili. I...
Buzię widzę w tym tęczu!
Widzę buzię w tym tęczu, szybko dajcie mnie różańca, będę zdrowaśków klepał. Pieprzyć deklinację.
No, Matka Najświętsza! Nie widzisz! Brawo! Patrz, gdzie ona idzie!
Nikt, nikt nie idzie. To idzie.
Oczywiście, że idzie.
Nikt nie idzie. To idzie.
Najpierw ten przesympatyczny, ale jednak poganin nie widział ewidentnie zarysowanej twarzy Jezusa. Mm-mm, tu ma brodę, a tu latarkę na kasku. A teraz będzie mi mówił, że podobizna Pana naszego Amen nigdzie nie idzie?
Nikt nie idzie.
Oczywiście, że idzie odkupić twoje wino! Twoje winy! Ewidentnie obecność Jezusa zakłóca poprawność językową. Kolejny dowód! Matuchno!
Matuchno!
A tak całkiem, całkiem serio. Czy nie uważacie, że gdyby Jezus naprawdę chciał się pokazać ludziom, to nie zrobiłby tego trochę bardziej efektownie? Come on! Ten koleś szedł na zakupy przez środek jeziora i zamieniał nałęczowiankę w jabola. Nie traktujcie go jak amatora albo kogoś, kto nauczył się kilku trików, żeby wygrać Mam Talent. Wtedy nie było Mam Talent. Wtedy na urodziny dostawało się mirrę. Wy nawet byście nie wiedzieli, z czym to wymieszać, żeby się dobrze za... Cięcie?
Buzię widzę w tym tęczu!
A tak już absolutnie serio. Jeśli ktoś w tych chmurach widzi tego pana, jest z tego powodu szczęśliwy, a ten przedorgazmiczny stan tej pani można chyba eufemistycznie tak nazwać, to kim jestem, żeby mu tego zabraniać?
Ja widzę!
Czasem nasze wyobrażenie o rzeczywistości jest atrakcyjniejsze od rzeczywistości i chyba nie ma w tym nic złego. Ja na przykład sobie wyobrażam, że wszyscy moi widzowie wyglądają tak, chociaż i wy, i ja wiemy, że prawda jest bliższa bardziej czemuś takiemu. No i co z tego? I tak was uwielbiam! Mm-mm. Uh-uh. Wesołych świąt.
Jaskrawe, żywe kolory wygasły całkiem niedawno.
Ogłoszenia parafia. Po pierwsze, Maciek Dziemiańczuk, którego pewnie kojarzycie z twórczości muzycznej na YouTubie, wpadł do mnie ostatnio i pograliśmy sobie w nowe Rocksmith, bo uczę się grać na gitarze i to jest chyba dobra, dobre rozwiązanie dla kogoś tak topornego jak ja. Tak żeśmy się naj... Tak żeśmy się dobrze bawili, że postanowiliśmy nakręcić ze dwa klipy z tego wydarzenia. I pierwszy z tych klipów znajdziecie tutaj na kanale Maćka. Tak, to naprawdę my jako KISS, bo wpadł Jezus i zamienił całą wodę w wódkę i tak to się skończyło. Sprawdźcie ten klip.
E, drugi będzie wkrótce. Po drugie, w tym miesiącu zadzwoniłem do jednego z was. Słuchajcie, zgodnie z umową wybiorę teraz jedną osobę e, i zadzwonię do niej przez Skype'a. No i ta osoba dostanie ode mnie i od Mobile Vikings e, telefon Samsung Galaxy S trzy. Rozwinąłem sobie tu wasze komentarze, których jest pięć tysięcy. Nie patrzę, nie patrzę. Już, stop. Stop. Michalina Witkowska. No to dzwonimy do Michaliny. No to powiedz, Michalina, coś o sobie. Gdzie mieszkasz, ile masz lat, co robisz w życiu?
Mieszkam w Jejkowicach, mam dwadzieścia trzy lata. Chciałabym napisać swoją książkę, podobnie jak ty.
Aha. Dobra, wiesz co, powiedz mi taką rzecz. Co byś chciała dostać na gwiazdkę? Zastanów się dobrze.
Na przykład nowy telefon, stary zaczyna się psuć.
To jest dobra odpowiedź. E, dobra, e, Michalina, w takim razie ja czekam na twój adres. E, dzięki za e, wzięcie udziału w konkursie, no i wesołych świąt. I po trzecie, licznik tego kanału zbliża się do miliona. Dziękuję wam bardzo serdecznie i zapraszam do subskrybowania tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. I na koniec oczywiście pytanie dla was. No to co? Jezus? Nie Jezus? Chmura? Michael Jackson? Elvis? Nie, piszcie.
Widzę buzię! Buzię widzę w tym tęczu!